Is about COVID-19 vaccine.
Ta moja dzisiejsza wypowiedź dotyczy szczepionki przeciwko COVID-19.
I really think that this information is very urgent, and I encourage you to really think about the things that I'm saying.
Naprawdę uważam, że ta informacja jest bardzo pilna i zachęcam do przemyślenia tego, o czym mówię.
This is not a new topic for me. I've studied these things for 20 years at least about vaccines, so I'm very familiar with it and very passionate about the information.
To nie jest dla mnie nowy temat. Studiowałam te rzeczy szczepionkowe przez co najmniej 20 lat, więc bardzo dobrze zorientowana jestem w tym temacie.
This one will focus on the COVID-19 though.
Podchodzę z dużą pasją do tego rodzaju informacji. Ta rozmowa jednak skupi się na COVID-19.
Whatever you find out, please share with your friends and family and on your social media platforms.
Cokolwiek się dowiecie, udostępnijcie znajomym i rodzinie oraz na swoich platformach społecznościowych.
I know that Facebook gets really frustrating. Many times I've wanted to shut it down myself.
Wiem, że Facebook jest naprawdę frustrujący.
However, we need everybody to stay on and to put out memes and information and that sort of thing, because it does make a difference.
Wiele razy sama chciałam go odłączyć, jednak potrzebujemy, aby wszyscy pozostali na nim i publikowali memy, informacje i tego typu rzeczy, ponieważ to robi różnicę.
You can't just have all the negative things on there. So thanks for helping out on that.
Nie możesz po prostu mieć tam wszystkie te negatywne rzeczy.
Before I begin, I must say that I do not represent any company or group.
Więc dzięki za pomoc w tym względzie.
I am not getting paid or reimbursed.
Zanim zacznę, muszę powiedzieć, że nie reprezentuję żadnej firmy ani grupy.
The opinions stated are solely mine alone.
Nikt mi nie płaci w żadnej formie, a podane opinie są wyłącznie moje.
This information is not intended to diagnose or treat any individual. If you have symptoms, please see your practitioner.
Informacje te nie mają na celu diagnozowania ani leczenia jakichkolwiek osób.
Again, my name is Dr. Carrie Madej, or Carrie, and I'm an internal medicine physician.
Jeśli masz objawy, skontaktuj się z lekarzem.
I'm osteopathically trained.
Nazywam się dr Carrie Madej lub Carrie.
So I want to start this talk by saying the most important question, choice of your life is, what does it mean to be human?
Jestem lekarzem medycyny wewnętrznej przeszkolonym w osteopatii. Tak więc chcę rozpocząć tę rozmowę od stwierdzenia, że najważniejszym pytaniem w Twoim życiu jest to, co oznacza być człowiekiem.
This is a very important question. It's going to be very important for this vaccine that's coming up.
To jest bardzo ważne pytanie.
And so let me introduce some basic facts first, and then I will give you some information about what has been going on since we've been distracted on the media, and give you some of the conclusions in the end.
To będzie bardzo ważne w sprawie nadchodzącej szczepionki. Pozwólcie więc, że najpierw przedstawię kilka podstawowych faktów, a następnie podam Wam kilka informacji o tym, co się działo, odkąd byliśmy rozproszeni przez media.
And then as far as some of the data that I'm going to present, I will give you some references that you could look up on your own.
Na koniec podam Wam kilka wniosków, a następnie co do niektórych danych, które mam zamiar przedstawić. Podam Wam kilka referencji, które możecie znaleźć samodzielnie.
Give me a day or two to put those on the group's album page, okay?
Dajcie mi dzień lub dwa, abym mogła umieścić je na stronie albumu grupy. W porządku.
So first of all, some information to digest.
Na początku trochę informacji w skrócie.
Each of us has enough DNA in our bodies that could stretch out to 10 million miles uncoiled.
Każdy z nas ma wystarczająco dużo DNA w naszych ciałach, które po rozwinięciu może rozciągnąć się do 10 miliardów mil.
That's about 35,000 terabytes of data, which is about 35 million hours of high definition video.
To około 35 tysięcy terabajtów danych, czyli około 35 milionów godzin filmów wysokiej rozdzielczości.
So what information would this hold? The blueprint for life, how to create it, how your body functions, how it grows, how it reproduces, our thoughts and memories, just to begin those.
Więc jakie informacje by to zawierało? Plan życia, jak stworzyć życie, jak funkcjonuje Twój organizm, jak rośnie, jak się rozmnaża, nasze myśli i wspomnienia.
Also important to know that DNA is similar to a computer code or a binary
Zacznijmy od niektórych z nich. Ważne jest również